One...
A one są z I M S-u, są
Nie, nie są. Były akurat z nami, a zobaczyliśmy, że to się coś dzieje, to podlecieliśmy, nie? Więc obserwujcie, obserwujcie.
Stwierdzałem do niej.
pięćdziesiąt, dziesięć, osiem na komendę.
E, są tutaj przy ulicy, możecie mieć plecy.
Tu leżą gdzieś.
Dojeżdżam, bo jest y, nie jest ten maksimum.
Albo parną, albo nie wiem.
Schowałem się w pokoju.
Słyszałem, jak te kobiety szukały poszkodowanego z pompą. Nie wiem, co one chciały z nim zrobić.
Jeden ma pompę, jedna z tych medyczek, ta w stroju królika wzięła pompę z jednej.
A, bo, bo to nie są medyczki, to nie są medyczki.
A, no to...
Babki, babki, babki bierzcie, mówię wam od razu, jak, jak, jak będą wychodzić, to bierzcie ich. Wszyscy.
No to jedna z tych ma pompę w takim razie po prostu.
Yy,
No.
Ale to jest y, pan... Czy pan serio jest tak głupi, że współpracował z gangiem przestępczym?